W środę we wrzesińskim ratuszu odbyła się konferencja prasowa poświęcona przebudowie drogi krajowej nr 15. Obecna była na niej również Ewa Zbytniewska, przedstawicielka Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Zostanie wyremontowana ulica Wrocławska, ulica Kolejowa, Dworcowa, Daszyńskiego i Gnieźnieńska. To są ulice, to jest odcinek przebiegu drogi krajowej numer 15 przez miejscowość Września. I przebudowujemy dalszy odcinek i w tym odcinku do kilometra 121 plus 190, bo taki jest koniec opracowania. Przebudowujemy jeszcze przejście przez wieś Sokołowo i przez wieś Gulczewo. I to jest plan realizacji w 2010 roku. Na tym całym odcinku jest 7 skrzyżowań przebudowywanych, w tym dwa typu ronda w mieście Wrześni. Jedno jest na takie bardzo ważne skrzyżowanie tutaj prowadzące do Gniezna, ulica Gnieźnieńska, Daszyńskiego i Szkolna. Tak.
Finansowy udział w planowanej inwestycji będzie miała gmina Września.
Jeśli chodzi o rondo na ulicy Gnieźnieńskiej, Daszyńskiego, to po naszej stronie był koszt wykonania projektu oraz koszt przebudowy mediów, które będą się znajdować pod tym rondem. Myślę, że to jest rzędu 200-300 tysięcy złotych łącznie.
Razem z projektem.
Razem z projektem projekt kosztował około 60 tysięcy złotych.
O obwodnicy dla Wrześni mówili parlamentarzyści.
W najbliższych latach rozpocznie się budowa obwodnicy. Są ponoć już jakieś konkretne plany na ten temat.
Po pierwsze, droga została uznana, obwodnica, za priorytetową, a jeśli została uznana za priorytetową, w związku z tym decyzja w ministerstwie jest po pierwsze taka, że budujemy, po drugie, że w 2011-2012 będą pieniądze na całą dokumentację budowlaną, co będzie skutkowało pozwoleniem na budowę i rozpocznie się drugi zasadniczy etap, spięcie finansowania. Spięcie finansowania całego wykonania będzie z Krajowego Funduszu Drogowego, który jest zabezpieczony gwarancjami Skarbu Państwa. Krajowy Fundusz Drogowy może pozyskiwać również pieniądze z Unii Europejskiej. Decyzja kierunkowa jest. My teraz musimy tylko zrobić wszystko, ażeby stało się wszystko to ciałem w jak najszybszym czasie.